Myślisz o tym, żeby zrobić dziecku test Gibsona, ale najpierw chcesz wiedzieć, jak to wygląda? Chodź, pokażę Ci.
Najpierw umawiasz termin testu i w wyznaczonym czasie pojawiasz się u nas razem z dzieckiem. Jako opiekun otrzymujesz do wypełnienia kwestionariusz, w którym pytamy Cię o różne obszary funkcjonowania dziecka, by zebrać Twoje obserwacje. Ty zostajesz z ankietą, a ekspert zaprasza dziecko do pokoju testowego. Test jest komputerowy i trwa od 45 minut do godziny. Po teście nasz ekspert odbiera od Ciebie wypełniony kwestionariusz i zaprasza Cię do sali, gdzie przez 10 minut wykonuje z Twoim dzieckiem ćwiczenia. Jest to uzupełnienie procedury testowej, a dla Ciebie doskonała okazja do zapoznania się z tym, jak wygląda nasz trening i jak Twoje dziecko reaguje na zadania. Na koniec pierwszego spotkania nasz specjalista umawia z Tobą termin konsultacji. Konsultacja odbywa się u nas w centrum lub online. Bierzesz w niej udział bez dziecka. Na to spotkanie zarezerwuj sobie przynajmniej godzinę. Ekspert omawia z Tobą wyniki testu w odniesieniu do Twoich obserwacji. Wyjaśnia wszelkie Twoje wątpliwości i wskazuje rozwiązania, z których możesz skorzystać. Jeśli jesteś zainteresowany treningiem w naszym centrum, specjalista opowie Ci, na czym on polega i jakich rezultatów możesz oczekiwać. Po konsultacji otrzymujesz raport z wynikami testu w formie drukowanej oraz elektronicznej. Te wyniki możesz pokazać nauczycielom lub innym specjalistom pracującym z Twoim dzieckiem.
To już wszystko. Proste, prawda? Jeśli masz jeszcze jakieś pytania, zadzwoń do nas.